Proszę sobie wyobrazić taką scenę z samych, samych początków naszej historii. Rzemieślnik, zwykły kołodziej, a to właśnie on według legendy dał początek dynastii, która rządziła Polską przez wieki. Piast Kołodziej. Fascynująca postać, prawda? Ale kim on właściwie był? I co my tak naprawdę o nim wiemy? Dziś właśnie spróbujemy się temu przyjrzeć bliżej. Zanurzymy się w opowieść o Piaście Kołodzieju, ale patrząc na nią jak na, no, jak na mit założycielski. Naszym głównym przewodnikiem będzie oczywiście Gall Anonim i jego Kronika Polska. To początek dwunastego wieku, więc źródło kluczowe, właściwie prawie jedyne dla tego okresu. Chcemy zrozumieć, skąd wzięła się ta legenda, jakie mogła pełnić funkcje, no powiedzmy polityczne w czasach, kiedy ją spisywano, i jak odróżnić tę warstwę mityczną od jakiejś próby historycznej rekonstrukcji, opierając się tylko na tym, co zostawił nam Gall. No i dlaczego akurat ta historia okazała się tak, tak nośna i trwała? No dobrze, to zacznijmy od początku. Gall Anonim, Kronika Polska, lata tysiąc sto trzynaście do tysiąc sto szesnaście. To naprawdę niesamowite, że cała ta opowieść o początkach dynastii wisi w zasadzie na jednym tekście z tamtego czasu. Co nam mówi sam fakt, że ta kronika powstała właśnie wtedy?
Oj, mówi nam bardzo, bardzo dużo. Przede wszystkim o celu jej powstania. Trzeba pamiętać, że Gall pisał na dworze księcia Bolesława Krzywoustego. I na jego zlecenie. To nie była e, obiektywna relacja historyczna, jak my to dziś rozumiemy. Gall miał konkretne zadanie. Miał gloryfikować swojego patrona, Bolesława, i całą jego dynastię. Chodziło o zbudowanie takiej, no, silnej narracji, która by uzasadniała, legitymizowała władzę Piastów. A czasy były trudne, prawda? Bolesław walczył z bratem Zbigniewem, była opozycja wewnętrzna, no i ciągły nacisk z zewnątrz, głównie ze strony cesarstwa. Ta potrzeba legitymizacji była po prostu paląca. Sama siła wojskowa czy jakieś bieżące sukcesy już nie wystarczały. Potrzebny był fundament. Opowieść o tym, że ród jest stary, że ma prawowite, niemal święte korzenie. Gall przytacza nawet tę opinię Niemców o Bolesławie, że to Bolesław, który nie śpi. To miało podkreślać jego czujność, skuteczność. Ale mit o Piaście szedł dalej. On dawał Bolesławowi prawo wynikające z dziedzictwa. Z tej boskiej aprobaty, którą zdobyli przodkowie. To było, proszę sobie wyobrazić, potężne narzędzie propagandowe. I tworzyło taki ostry kontrast z tą poprzednią dynastią, uosabianą przez Popiela. Tyrana, którego rządy miały być katastrofą.
Obalenie Popiela nie mogło wyglądać na zwykły przewrót. Musiało być przedstawione jako, no, jako przywrócenie porządku, sprawiedliwości, przez ród, który został wybrany przez siły wyższe.
I tu właśnie wchodzi ten niesamowicie ciekawy wątek Piasta jako rzemieślnika, kołodzieja. Zwykle w mitach założycielskich mamy królów wojowników, herosów, a tu człowiek pracy. Ktoś, kto wykonuje zawód potrzebny, ale taki przyziemny. Jakie to ma znaczenie?
Ogromne moim zdaniem. Wybór tego zawodu, kołodzieja, jest chyba bardzo świadomy. Po pierwsze, to podkreśla skromność, pracowitość. Cechy cenione, a już na pewno jako kontrast do tej rzekowej pychy Popiela. Piast nie jest arystokratą z urodzenia, jest człowiekiem pracy. To mogło yy, no, rezonować, trafiać do ludzi. Po drugie, sam zawód. Kołodziej tworzy koła, a koło to symbol cyklu, stabilności, ale też ruchu naprzód, porządku. To idealny symbol dla założyciela dynastii, która ma przynieść właśnie stabilizację i rozwój po chaosie. Triumfem właśnie.
Tych wartości – pracy, skromności, porządku. I jeszcze z błogosławieństwem sił wyższych.
Dokładnie tak. Triumfem nad tyranią i chaosem, które uosabiał Popiel.
No dobrze, a samo centrum tej opowieści u Galla to postrzyżyny Siemowita, syna Piasta. To był ważny rytuał słowiański, prawda? Takie przejście chłopca spod opieki matki pod opiekę ojca, zwykle chyba koło siódmego roku życia. Wprowadzenie w męski świat. I pojawia się też żona Piasta, Rzepicha. Jej imię też jest ciekawe, często mówi się, że nawiązuje do rzepy.
Tak, do rzepy, podstawowego pożywienia. Symbol płodności, urodzaju, dostatku. Cała ta rodzina jest przedstawiona jako prosta, ale taka godna.
I właśnie w trakcie tej uroczystości dzieje się coś niezwykłego. Do grodu Gall nie pisze jakiego, ale myślimy o gnieździe, prawda?
Tak, tradycyjnie Gniezno.
Przybywają dwaj tajemniczy goście. Gall opisuje ich tak, że no, czuć, że to nie są zwykli wędrowcy, raczej jacyś posłańcy sił wyższych, może aniołowie, może jakieś bóstwa. Co ważne, najpierw idą do Popiela, a on właśnie ucztuje z możnymi. I co robi?
Odprawia ich. Pyszny książę po prostu odmawia im gościnę.
I dopiero Piast w swojej ubogiej chacie, gdzie też przecież obchodzi postrzeżyny syna, przyjmuje ich, mimo że sam ma niewiele, dzieli się tym, co ma. To chyba kluczowa scena.
Absolutnie kluczowa.
I wtedy następuje ten cud. Goście pytają Piasta, czy wystarczy mu piwa. On mówi, że no, skromnie z zapasami, a oni każą mu lać śmiało. I co?
Piwa nie ubywa, a wręcz przybywa. Podobnie z mięsem z jakiegoś jednego wieprzka. Wystarcza dla wszystkich i jeszcze zostaje cud obfitości. Znak boskiego błogosławieństwa. Symbolika tego jest, no, niezwykle bogata i ważna dla zrozumienia przekazu Galla. Gościnność.
W tych wczesnych kulturach słowiańskich i nie tylko zresztą, to był wręcz święty obowiązek. Odmówić gościny to było coś, no, coś bardzo złego. To mogło ściągnąć nieszczęście. Postawa Piasta, tego skromnego człowieka, który dzieli się ostatnim kuflem piwa, że tak powiem, to jest wyidealizowany wzór tej cnoty. A Popiel, odmawiając gościny, łamie fundamentalną normę społeczną, religijną i przez to traci moralne prawo do władzy. Nie tylko przez tyranię, ale właśnie przez ten akt niegościnności. Piast z kolei, okazując gościnność, udowodnia swoją prawość i zyskuje przychylność tych sił nadprzyrodzonych. Dlatego przejęcie władzy, które nastąpi później, nie jest pokazane jako brutalny przewrót, tylko jako, no, moralna konieczność. Popiel stracił legitymację, ród Piasta ją zyskał. Cud to potwierdza. To takie oddzielenie starych, złych rządów od nowej, błogosławionej dynastii. A imię Rzepichy, symbolizujące płodność, przyszły dostatek, to tylko wzmacnia ten obraz, obraz pomyślnej przyszłości pod rządami Piastów.
Ale co ciekawe, Gall wcale nie robi z Piasta władcy. Zauważmy, to nie Piast i Rzepicha siadają na tronie po Popielu. Dlaczego? Wydawałoby się to takie naturalne, że człowiek pobłogosławiony cudem sam obejmuje rządy.
To jest bardzo ważny punkt i myślę, że bardzo przemyślany przez Galla. Rzeczywiście, Piast zostaje postacią symboliczną, on dostaje ten boski mandat, staje się źródłem legitymacji, ale sam, no, sam nie sięga po władzę. Tę władzę obejmuje dopiero jego syn, Siemowit. Można to widzieć w kategoriach podziału na sacrum i profanum. Sacrum, czyli świętość, błogosławieństwo, to Piast. Czysty początek, moralny fundament. A profanum, czyli świat świecki, polityka, działanie, to już Siemowit.
Jaki to ma cel?
No, kilka. Po pierwsze, unika się wrażenia, że Piast zrobił przewrót dla siebie. On zdobywa prawo, ale przekazuje je synowi. Po drugie, władza Siemowita nie opiera się tylko na cudzie ojca. Musi być potwierdzona jego własnymi czynami. To wzmacnia obraz dynastii jako zdolnej i do zdobycia błogosławieństwa, i do efektywnego rządzenia. Piast daje początek, Siemowit buduje państwo. Gall zresztą bardzo pozytywnie opisuje Siemowita. Podkreśla, że jak już został księciem, to młodość swą spędzał nie na rozkoszach i płochych rozrywkach.
Czyli nie jak typowy młody władca.
No właśnie, tylko oddając się wytrwałej pracy i służbie rycerskiej. To jest kontynuacja tego etosu pracy od ojca. Co więcej, Gall przypisuje mu już konkretne działania państwotwórcze. Miał granice swego księstwa rozszerzyć, podporządkować sobie sąsiadów. Staje się nie tylko dziedzicem, ale aktywnym budowniczym.
I Gall idzie dalej z tą linią dynastyczną. Wymienia następców Siemowita, Syna Lestka i wnuka Siemomysła. O Lestku pisze niewiele, ale że dorównywał ojcu zacznością i męstwem. A Siemomysł to już ostatni przed Mieszkiem Pierwszym, którego znamy z innych źródeł. Czasem utożsamia się go z ojca Mieszka, znanym jako Dedo czy podobnie. Dlaczego ta lista Siemowit, Lestek, Siemomysł jest taka ważna?
Ona jest absolutnie kluczowa dla celu Galla. Stworzenie tej listy, nawet jeśli te imiona ci władcy są legendarni albo półlegendarni, buduje wrażenie ciągłości, starożytności rodu. Pokazuje nieprzerwaną linię od tego cudownego początku aż do czasów historycznych, do Mieszka Pierwszego, a przez to do Bolesława Krzywoustego. Ta trzygeneracyjna głębia czasowa dodawała powagi, legitymacji, sugerowała, że Piastowie rządzili od dawna, że ich władza nie jest przypadkowa. To był niezbędny element uzasadnienia ich praw do Polski, zwłaszcza w tych trudnych czasach Bolesława trzeciego.
Pozostaje jeszcze pytanie o miejsce. Gall nie pisze wprost, gdzie to się działo. Gniezno wydaje się naturalnym kandydatem. Późniejsza stolica, ważne centrum kultu, Muzeum Początków Państwa Polskiego tam to lokuje. Ale czy to jedyna opcja? Bo słyszy się też o Kujawach, prawda? O Gople, Kruszwicy, tamtejsze legendy mocno wiążą ten region z Popielem, słynna Mysia Wieża, ale podobno i z Piastem. Słyszałam o wsi Warzymowo.
Tak, istnieją silne tradycje lokalne wiążące te opowieści z rejonem Gopła. Kruszwica to legendarna siedziba Popiela, to prawda. A niektóre podania rzeczywiście lokują Piasta gdzieś w pobliżu, na przykład we wspomnianym Warzymowie. Niestety, archeologia nie daje tu jasnej odpowiedzi. Region Gopła był na pewno ważnym ośrodkiem wczesnośredniowiecznym, może nawet ważniejszym niż Gniezno w pewnym okresie. Mamy tam potężne grody, w Mietlicy, w Kruszwicy, ale bezpośrednich dowodów łączących konkretne miejsca, jak Warzymowo czy imponujące grodzisko w Szarleju koło Kruszwicy, z Piastem po prostu nie mamy. W Warzymowie znaleziono co prawda jakieś ciekawe fragmenty późnogotyckich kafli, cegieł, trochę podobnych do tych z Mysiej Wieży w Kruszwicy. To może sugerować, że coś tam stało później, może jakaś siedziba lokalnej elity. Ale to wciąż bardzo, bardzo luźne poszlaki, a nie dowody na chatę Piasta.
Czyli nie wiemy na pewno.
Nie wiemy, ale można na to spojrzeć inaczej. Z perspektywy, nazwijmy to, geopolityki mitu. Niezależnie od tego, gdzie to się naprawdę działo, o ile w ogóle miało jakiś historyczny rdzeń, dla Galla i jego patrona mogło być ważne symboliczne powiązanie nowej dynastii z Gniezna z starym centrum w Kruszwicy. Włączenie Kruszwicy, miejsca klęski Popiela, do opowieści o Piastach mogło służyć symbolicznemu podporządkowaniu tego starego ośrodka nowej dynastii. To tworzy też takie, no, dramatyczne tło. Gniezno, nowy porządek, Kruszwica, obalona tyrania.
A te lokalne legendy z Nadgopła, o skarbach, ruinach, zjawach, jak ten upiór sokoła, tylko dodają aury tajemniczości, sprzyjają mitom.
Ta postać Piasta i cała legenda niesamowicie działały na wyobraźnię. Szczególnie w dziewiętnastym wieku, w czasach zaborów, wystarczy spojrzeć na te obrazy na przykład Petera Karla Geislera z połowy dziewiętnastego wieku. Ta scena przyjęcia gości w chacie Piasta. To jest czysta idealizacja. Widzimy tam Piasta jako takiego dostojnego gospodarza, a Rzepicha, ubrana w bajecznie kolorowy strój ludowy, wianek na głowie. To wygląda bardziej jak dziewiętnastowieczne marzenie o sielskim życiu niż wczesne średniowiecze.
Rzeczywiście. Piękny obraz, ale historycznie, no, mało prawdopodobny.
Ale ten obraz mówi nam coś ważnego, jak postrzegano Piasta w tamtym czasie. Jako symbol tych zdrowych, ludowych korzeni narodu. Ideał skromnego, ale godnego założyciela państwa. To było szalenie ważne dla tożsamości w okresie bezpaństwa. Oczywiście kontrastuje to z tym, jak to mogło wyglądać naprawdę, pewnie jakaś skromna chata, może półziemianka, proste ubrania. Dziś muzea, jak to w Gnieźnie, próbują opowiadać tą legendę inaczej. Używają nowych technologii, wizualizacji trzy D, starają się jakoś pogodzić mit z tym, co wiemy z historii, z archeologii.
Warto tu może jeszcze na sekundę wrócić do tego zawodu Piasta, kołodziej. I do symboliki koła. Po łacinie rota to jest archetypowy symbol. Ma mnóstwo znaczeń. Cykl życia, pory roku, ruch, postęp, ale też doskonałość, całość, porządek kosmiczny. Czasem koło to symbol słońca, siły życiodajnej. Możliwe, że Gall, wybierając ten zawód dla protoplasty, świadomie grał tą bogatą symboliką. Koło staje się takim no, wizualnym symbolem ciągłości i stabilności dynastii Piastów. Możemy je widzieć w pracy Piasta, ale też jakby w tym drzewie genealogicznym łączącym go z synami, wnukami. Podkreślenie roli rzemieślnika, kogoś, kto tworzy, buduje, naprawia, jako fundamentum nowej dynastii, wzmacnia ten przekaz. Władza Piastów opiera się na pracy, porządku, stabilności, na konstruktywnym działaniu, w przeciwieństwie do tej destrukcyjnej tyranii Popiela. Piast jako kołodziej jakby naprawia państwo.
Podsumujmy może naszą dzisiejszą analizę. Piast Kołodziej. Postać absolutnie fundamentalna dla polskiej tożsamości, ale jednocześnie postać na wskroś legendarna. Obraz starannie skonstruowany, najpewniej w konkretnych celach politycznych na dworze Bolesława Krzywoustego. Ucieleśnienie cnót, skromności, pracowitości, no i tej kluczowej gościnności. Jako jaskrawy kontrast dla tyranii i upadku moralnego Popiela.
Tak.
Kluczowa jest funkcja tego mitu. Legitymizacja dynastii Piastów. To było jego główne zadanie. Opowieść o cudownym początku, o boskim błogosławieństwie zdobytym dzięki cnotom przodka. I ta starannie zbudowana, choć pewnie w dużej mierze legendarna, genealogia sięgająca aż do tego skromnego, prawego założyciela, to wszystko miało uzasadniać prawa Bolesława trzeciego do władzy. To było świadome narzędzie polityczne, budujące tożsamość dynastyczną, wzmacniające jej pozycję w trudnych czasach. Mit Piasta to ten fundament, na którym Gall buduje całą opowieść o chwale rodu.
A może na koniec zostawmy taką myśl do dalszej refleksji. Czy ta niezwykła trwałość mitu Piasta, tego ideału władcy z ludu, skromnego rzemieślnika, który zdobył mandat nie siłą, nie urodzeniem, ale osobistymi cnotami, czy to nam mówi coś ważnego o polskiej kulturze politycznej? Być może w tej tradycji jest jakieś głęboko zakorzenione przekonanie, że prawowita władza powinna mieć nie tylko siłę, ale też silny autorytet moralny. Jakąś bliskość ze zwykłymi ludźmi. To już wykracza poza samą analizę Galla, ale warto się zastanowić, dlaczego akurat taka opowieść o początkach stała się tak trwałym elementem naszej pamięci zbiorowej.